Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie dzie-
Jakie kurwa dzień dobry?
Hejo.
<chuckles>
Dobry wieczór.
Witajcie! Zebraliśmy się tutaj, by spojrzeć na te wielkie śmietnisko gówna. Wszystko, wszystko co tu jest, zniknie w dzisiejszy wieczór. Wszystko. Zbierałem to przez dwa lata. I dzisiaj to otwieramy. Jest ze mną oczywiście moja rodzinka, czyli Enia. <laughs>
Dajesz mi raka. <chuckles> Ej, robisz taki wstęp, jak e, w- są w, e, w Egzorcyście, czy tam w jakichś tych, e, te, tego polskiej twórczości Walaszka. T- Tam też właśnie tak mówi, właśnie takim samym tonem jak ty. To jest po prostu zabawne.
Jest ze mną Enia, Mati, Medokin i Koka. Ol.
Czemu stawiasz takie długie przecinki? <laughs>
<laughs>
E, e, t- Człowiek, który pisze tabulatorem.
Dobra, więc zaczynamy od dziesięciu skrzynek.
Oho.
No warto. Byle szybko, niech moja męka się skończy.
Moja łapa się... Moja łapa się trzęsie.
My hand is shaking, shaking, shaking!
Let's go!
A! Lisin. Lilia, no ile? Varus. A, zapomniałem, wspo- zapomniałem wspomnieć. Jeśli, jeśli dostanę skina do Iverna, to oficjalnie będę go mainować. Do siódmej masterii albo do stu tysięcy punktów.
Dobra.
Okej.
Trzymam kciuki.
Uuu! Co? <laughs> LOL!
Uuu.
Uuu.
Hmm.
Oj, dobra, main Lee Sina. Okej, totem. Okej, okay, su super!
<chuckles> Same totemy.
Dobra, kolejne dziesięć.
Dobra, next.
Let's go!
Let's go! O, Jinx.
Dzięki.
O, o, o,
Uuu.
Uuu.
o, tak. O, co to jest za skin?
O, to jest z ostatniej serii.
O, o, ale to jest piękne. O, ej, podoba mi się, podoba. Skin do Yuumi!
Czyli mainić Yuumi, elo.
Dobra, kluczyk. Gemstone! I co będzie ostatnie?
Więc właśnie.
Uuu.
Uuu, trzeci
O.
Miałem o tym wspomnieć.
ultimate!
I I odblokowałeś na stałe ją już.
Miałem właśnie wspomnieć, że jak po Gemstone'ie masz jeszcze jakiegoś, czy jakieś coś, to z reguły to jest ultimate.
O tak. O, czy ja... To jest pytanie, czy ja odblokowuję wszystkie ultimaty? Czy to się stanie?
U.
Dziesięć.
W sumie ile ich jeszcze jest?
Dobra, let's go. O, okej. Skrzyneczka, okej, again.
Na pew a chce na pewno chcesz ultimate'a do Sam Samiry? Nie, nie do Samiry.
Se, ser...
Serafin.
O, jaki dżin! Nie, właśnie do Serafin wywalę. <laughs>
Sprzedam to.
Uuu.
Ale z automatu dostajesz, <chuckles> już odblokowany.
Nie, bo nie mam jej, nie mam postaci. Jak nie masz postaci, to ci się nie odblokowywuje.
O, si
To ile tych totemów? Dobra, okej, jest, jest dużo pomarańczowej esencji. To co, skrzynki, czy może już jakiegoś orbika otworzymy?
Dawaj te skrzynki do końca.
Dobra.
Mm. No.
O tak, Kog'Maw. Uuu, o, Medokin, Teemo. O, Emumu to ja.
Pier
Jest! Jest! Rammus! To chciałem!
<laughs>
Teraz tylko chcę dostać coś do Olafa, Alistara i tego Iverna potencjalnie. Uuu, dobra. Będzie Wayne montaż.
O, no.
Okej, okej. Garen jakiś taki shit. <laughs>
Okej, okej.
Okej. Właśnie, Rammus.
Ile tych mówię?
Okej. Okej, okej. Dobra, jeszcze czterdzieści. Już połowę otworzyłem. Okej, będę dostawać co chwilę skrzynki. No, ej, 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 no kurde! Dajcie jakieś skin. O, ej, drugi. <laughs> Uuu. Uuu. O, Blitzkrieg. Przyda się.
Bramkarz.
Dobra, kolejna dziesięć. Okej, więcej tych. Kolejna M F K. Singed. Uuu. Veigar.
Ładny Mundo.
O, ład-, o, ładna Cassiopeia nawet. O, dobra, mam ka-, każdego God Kinga.
O, jak jest jak jest Darius, to i jest Garen.
O, o, emotka! O, dwie emotki. O, trzy emotki. Okej. Okej, okej. Uuu.
E, trzy skrzynki i sześć rzeczy. Hmm.
<laughs> Simforyt. O, Irelia, ta, ta fik Irelia. Bo lotnik jest bardzo fik.
Potem
Co teraz? Dawajcie może...
masz dalej skrzynki.
Skrzynki do końca.
Skrzynki chcecie? Dobra.
Mhm.
Te wszystkie skrzynki.
Fuck off!
O. O, zaczyna się mainowanie.
I, i w, ty, w tym samym dostanę zapewne do niej, do niej ultimate'a. O, kociak.
He, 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 he.
Czekaj, czy ja dostałem, czy ja dostałem kociaka Rengara?
Oj,
Czy mi się wydaje?
O, i same totemy teraz. <laughs>
<laughs> O, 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 co jest? Dwa gemstone'y!
Ej, i co jest dalej? E, a,
A. Na sta...
E.
Czy ja dostałem kociaka? O mój Boże, ile skinów. O, do wylewu dostaję. O mój bo... O! Pierwszy raz mam... O, Rengar kociak. Mój... Będę... Zrobię tego skina.
Yy, dobra. O, Elf Teemo.
No ja, jaki piękny Teemo.
Medokin, ty masz tego Teemo?
Tak, mi tylko jednego brakuje.
Dobra. To mam jeszcze te skrzynki. Gemstone zostawiamy na koniec. Halo? Halo? Riot? Halo? Nie dostawaj wylewu tak jak ja.
<chuckles>
Uuu.
Piękny Teemo.
Uuu. O, kolejny skin do Yuumi, okej. O, o, main Lee Sina będzie. O, dobra.
Mhm.
Y, to teraz, żeby się uspokoić, jajeczka może otwórzmy.
Jajeczka.
Dobra, może jakaś, nie wiem, legendarna postać. Nie wiem, o, o, niebieskie!
No muszę się napić.
Nie miałem niebieskiego jeszcze. Okej, okej. Hmm, o, zielone. Może hashtag kolejny? Uuu. Nie. Okej, okej. Coś fajnego? Niebieskie, maybe. Zielone, obejtują. O, Medokin? My, mamy to samo. <clears throat>
Miau, miau.
Miau, miau, miau. A, okej. trzydzieści sześć skinów. Nie, nie, to jest... Tutaj mam jeszcze z tego sześć skinów przecież wypadnie. O, a o, jaki taki podobny do Axolota.
O, ja go mam. Ja go mam.
Ale on wygląda trochę jak Axolot.
No tak.
Cute.
W Arcane'ie był.
Dobra.
Singed sobie takiego hodował. O, z tego masz trzy skiny.
Kapsuła.
O, Jinx.
O, o, Viego.
O, i fajny tego.
Teraz kule.
Michał Wiśniewski.
Które kule?
O, lecisz od początku do końca.
O, dobra. E, tam jakieś nieważne rzeczy. Drugie miejsce, o tak. Skin jakiś tam do Wiktora. Nieważne rzeczy. O, to jest pierwsze miejsce, tak? Tak. Dwa skiny. Co, nawet, co to był za skin?
Hmm.
<laughs> Uuu, jaki Draven.
Przeklikane na
Otwórz. Uuu, stalowy Panteon. Aatrox Odyssey. Uuu, ładnie wygląda. O, totemik, którego mam. I releczka. Dziewica! <laughs> Yes!
What?
Let's go! Dabujący pingu. I teraz najlepsza kula, jaką można mieć. O, okej. Nie, nie spodziewałem się.
No.
O, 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 Mikołaj!
Kuli kula. I kula daje kula.
<laughs>
Jeszcze brakuje ci tego z płetwami i już jesteś kompletny.
Uuu, Malfajcik.
O, wysłanników smoków. <gasps> Jestem chlebem, mogę być mainem Yuumi od teraz, bo mam tego.
Już jesteś.
To nieprawda.
Masz ją drugą w masterii.
Cicho bądź, nie mam.
<chuckles>
Yy. Okej, to lecimy teraz kula, po kolei. Okej, Aurelion. Diana. Uuu, legendarka. Czoga. Prime. Nice. O, Skarner. Super, super. Bardzo fajny skin. Nie. Stop it.
Nie.
Jas Yasuo w popołudnie.
Uuu, ej, to, to wygląda jak, jak Skorpion z Mortal Kombata. Dosłownie.
I na dodatek żółty.
O tak, Wiktor. To, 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 to jest to coś. Kolejny Gragas, ej no. <laughs>
No grubo, grubo.
Uuu, Renekton.
Rena. Trochę wygląda jak Wa- Warwick, e, z Projektu.
No.
No trochę. Panka. Okej, Kalista.
Gdzie jest Ivern?
Właśnie nie ma Iverna. <laughs> Jeszcze jest szansa.
Zabawne, jak wypadnie z ostatniej.
I z ostatniej będzie Ivern.
O, worek! <chuckles>
O, ta! Urgot. Karma. Okej, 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 okej. Uuu, dwa? Czyżby worek? Klejnot?
Wiem to.
Ale kata fajna. I teraz woreczek. Sejuanka. Uuu.
O, Project Vi. O, no to jest fajne.
Nasus? Cute.
Nasus jest super!
Otwórz wszystkie. Lecimy z tym.
I boom. Rice. O, o tak.
Ohoho, no.
I okej, okej. Znaczy, bo mogą być jeszcze z rerollów, ale ja nie wiem, czy ja chcę coś rerollować.
Nie ma A ty najbrzydszy. Na przykład ja
Ojejku, teraz, y, zmuszasz go do dylematów.
O.
Ja bym wszystkie z serii Blossom o odpalił.
No, wszystkie masz ładne, a ku-, kuwa Aramusa odblokowuje.
<laughs> A w sumie co zrobię.
<clears throat> Kto maini, ten co maini.
W sumie co zrobię takie coś. Czekaj, a czy ja chcę Yuumi? Ahri, ale ja mam do Ahri.
No.
Ale dobra. Mm. Czy ja mam odblokować wszystkie Gragasy?
Tak.
Dobra.
U ultimatywny jest ten z tymi płetwami.
Z-
Tak, wszystkie Gragasy. O, grubo musi być, grubo.
Zrobię, zrobię to dla was.
O Boże, tylko nie Gragas.
Mm.
I wszystkie Yuumi odblokuj, bo masz dwa skiny, to są wszystkie do niej.
Ups. Upsi. Misclick. Co my tu mamy? <laughs> Teemo. Nie dziękuję.
A. O, o tak.
Timo, Timo. Oh yeah.
Oh yeah. Hmm. To jest pytanie. Rozmieniamy czy rolujemy?
Troll!
Trollowanie ma zawsze więcej sensu.
Skiny, których na pewno nie chcę.
Yasuo.
Miałem chyba już... Dostałem lepszego skina do Wiktora, co nie? Chyba. Dostałem... Dobra, to takie... To, to tego Wiktora można wywalić i... Varus?
Yasuo!
I roli, roli, roli... Okej. Okej.
<chuckles>
Dobra, to Teemo... Czy w sumie... Nie, dobra. Mm. Legacy to jest w sumie. Ej, to nie wiem, czy chcę.
Tego są brzydkie.
O Boże.
<gasps> O!
No, no i świetnie. Połącz dwa Timoki i wyjdzie ci Olaf.
S K T są brzydkie. Ta Zyra i ten Lee Sin.
Gdzie? Co?
Wyżej. No. Tam masz Zyrę do, niżej.
Du, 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 du.
Dam, dam, dam.
O, hrabia.
I na sam dół i te Legacy są brzydkie.
No, takie najgorsze są właśnie.
Du, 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 du. O, i... A, okej. Okay. No ja nie wiem. <laughs> Ja dawno amunicji dostałem nowego. Aha, super. Super.
So beauty.
O, ha, ha, ha. Z tego przecież nic fajnego nie będzie.
Yasuo!
Wiesz, masz mało skinów, więc dużo gruzu będzie wypadać.
Dobra, niech wam będzie ten Yasuo. Chodź, ten Panteon chyba nawet ładny. A nie, to nie jest chlebarz, to go nie chcę.
Chlebarz.
U.
Brzmi jak ce- cebularz po ukraińsku. Chlebarz.
To, co to w ogóle jest?
Piknie.
To jest Sona? Nie, to jest Queen. O!
O.
Nie, to jest pentak. A, w sumie. Co mi tam szkodzi? O, taka ta papa. Serio? Serio? Dostałem to, co już miałem. Ne. Chodź sobie Blood Moon. Ej. A, ciu. No, ho, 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 ho. Chyba was coś boli. Chyba chcę tą Sejuankę. E, Hmm. Roll. Sylas. Okej.
Ten Sylas wygląda jak basic skin.
Rolujemy same zwiastuny brzasku. I będzie...
I wyskoczy ci zwiastun nocy.
Oho. No.
O, fajny Shaco, chciałbym tego. Te, ta seria skinów Miasto Zbrodni jest spoko. Bardzo ładne.
To jest słodkie. O.
Jak z powrotem będę grał, będziemy mieli tego samego.
Dobra. I teraz Kha'Zix. Super.
O, ładnie.
Wywalić I G, bo są brzydkie. I... Nami? A. Okej. Czy ja to chcę? Czyli mam w sumie astronautę tego z... To raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. W sumie zamiast piekielnego Galio już wolę tego Galio. <laughs>
<chuckles> Ptaki oko.
Dobra, może te Gravesy, bo ja Gravesem nie zagram.
No ja nigdy za pieniądze nie kupiłem czempiona.
Malphite? Okej, to tego już nie potrzebuję. <laughs>
No i dlatego, że już wszystkich czempionów miałem zanim e, były levele. <clears throat> No prawie wszystkich.
eee. Bye, Irelia, Irelia. A choć w sumie może jedną Irelię sobie zostawię. Co? To jest Diana! Dobra, sorry. Ja mam skina do Munda, ale czy ten skin jest ładny?
Mi się podoba.
A wynik. Co to jeszcze? O, Jinx, dobra, papa. Serio. Kata, Wayne i tego, bo już ma.
Rolujesz legendarki?
YOLO!
To jakieś gówno będzie.
Uuu, nie, czy Vladimir, nie gram tym, ale okej. YOLO!
<chuckles>
Uuu.
O,
Uuu.
O.
fajna cena.
<laughs> Kamila. Dobra, M F K, bo mam do niej już skinę.
Roluj posiadane skiny, jej. Znaczy, roluj te skiny, które...
Gragas kolejny! <laughs>
No to masz osiągnięcie w tym openingu, odblokowałeś cztery skiny do Gragasa.
Trzy? Chyba cztery.
No cztery mówię.
O, to jest problem, bo chcę wszystkie z tych skinów. <laughs> Okej. No i to by było chyba wszystko, co zrobiliśmy.
A kupisz sobie jakiś skin jeszcze?
Dwa lata.
No.
Dwa lata i opening nie trwał nawet pół godziny.
No, ale zawsze jest. I nie dostałem ani jednego Iverna.
To jest właśnie jedyny problem.
<laughs>
Oho.
Ale Sony dostałeś.
No, no tak.
No z Soną łat- łatwo sobie siódmy wbić. <clears throat> W ogóle z sportami.
Yuumi kup.
Po co mi Kog'Maw?
Ja bym brał.
Nie wiem, ładny skin, nawet bardzo.
Veigara miałem wywalić. I Aatroxem wcześniej gram. I bym jeszcze wywalił do tego Mundo, bo mam dużo skinów do Mundo już. Faj, może... Na zasadzie słodki, ale... Czy teoretycznie do Malphite'a już dostałem skina, ale... Ten Malphite jest ładny. A, a, a ta babka jest z Rosji, więc muszę ją mieć.
Ten Malphite derpa.
Hmm. Co rolować?
Co to w ogóle jest?
A, już wiem. Let's go! I będzie Ivern! Ivern! Yorick?
<chuckles>
Joj!
<laughs> Gorzej. Aha, okej.
A, <laughs> no to dużo skinów odblokowałeś. Ile miałeś na początku?
Okay. Mm, trzydzieści dwa chyba. Nie wiem.
To będziesz miał jakieś czterdzieści pięć?
Dobra, lecimy od góry. Czekaj, po co mi trash? Mam Blood Moon Thresha, ale dobra. Ten też jest ładny.
To jest daddy trash.
No tak. Hmm. Nie, dobra.
No i ostateczny rachunek, ile ty? O. <laughs> Już myślałem, że odblokujesz. <laughs>
Chciałbyś. <laughs> Okej. Super, mam fajne esencje. To, to, to Urfik będzie teraz kupywany.
No, jeszcze ci brakuje dużo.
Wiem. I uwaga. Oho, trzydzieści skinów. O tak, Mati się mylił.
Wow.
O mój Boże. O ile Gragasów. <laughs>
Skinów do Gragasa.
Cztery.
<laughs>
A ile on ma skinów? O, ile on ma skinów.
Oj dużo.
Nawet połowy nie mam. Nie mam. Nie, nie mam połowy.
Oj, nie masz.
O. Co, jakie skiny w ogóle dostałem? Okej, fajne, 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 fajne. Nie fajne, nie fajne, nie fajne, fajne. To jest jakiś shit. O, tak. To też jest fajne. Jakiś shit, shit. Okej. Kolejny Ola.
trzydzieści pięć skinów przez dwa lata? Mm, not worth.
A tam żółty. Z tego Shena i tak musiałem odblokować, pomimo tego, że go wywaliłem. Oczywiście. Typowe. Ale on te skiny do każdej postaci, którą gram mniej więcej. A gdzie jest skin do Alistara? Gdzie jest skin do Iverna? Gdzie jest skin do Nautilusa? Bitch. Ehem.
Mission failed. Try the next time. Następny opening za pięć lat.
Fuck.
<laughs>
<laughs> Okej. To by było na tyle. To był cały opening. Dostałem z trzydzieści ileś skinów. Fajne i niefajne.
trzydzieści pięć.
Zawsze coś. Dwa lata zbierania na to, żebym nie dostał skina do ani jednego maina. E, czyli I mean Alistara.